Pudziana, więc jakby coś, to będziemy reagować na bieżąco. W każdym razie najpierw zapytamy, zanim o tej walce, o twoją walkę. Wiem, nie chcę ci odpowiadać na pytanie, co sądzisz o werdykcie, ale no pytanie samo się nasuwa, jest oczywiste, ponieważ tym bardziej, że
Ja odpowiem od razu bez tego pytania. Jestem rozczarowany, zawiedziony, nie tak to miało być. 6 grudnia miał być moim dniem, moim zwycięskim dniem. Uważam, że werdykt jest niesłuszny. Uważam, że Jay nic nie pokazał, pokazał dużo takich ciosów, drapaków i tak naprawdę nie były to ciosy ani rażące zapajacowanie, nie powinniśmy wygrywać tej walki. Druga runda uważam, że zwycięska dla mnie całkowicie, bo było obalenie, kontrola z góry, Jay nie wstał, chciał próbować wstawać, ale tak naprawdę sędzia podniósł tą walkę do góry na chwilę przed gongiem. Co w drugiej rundzie on mnie próbował obalić, ja wybroniłem. Uważam, że no na pewno nie remis większościowy, no nie wierzę w to, jestem naprawdę rozczarowany tym werdyktem i to jest moje stanowisko.
A masz pretensje do sędziów, bo tak, że tak powiem już, bo może oni cię krzywdzą, bo ty już, że tak powiem, nie pierwszy raz masz problem później z werdyktem.
Ja do nikogo nie mam pretensji. Tak, już się powiedziałem. Ja mam takie... O, ciasteczko dostałem, dziękuję bardzo. Pierwsze KSW ja zaliczyłem, które było w klatce, pierwsze zaliczyłem, które jest w arenie Kraków i pierwszy zawodnik, który dwa razy pod rząd ma remis. No, czy oni mnie krzywdzą? Nie wiem. Mam szczerze mówiąc tak naprawdę to w nosie, czy mnie krzywdzą, czy nie krzywdzą. Ja to będę wyjaśniał. Nawet nikt tego nie będzie wyjaśniał, o tak, to jest ich decyzja, nie będziemy z tym dyskutowali, prawda? No ja gdzieś jestem wewnątrz siebie rozczarowany i myślę, że ta gorycz no, pozostanie we mnie, no i tyle.
Ale myślisz, Piotrek, że co, walka rewanżowa z Silvą? Bo tak co masz w głowie w tym momencie? Bo on tutaj pokazywał twoją twarz, mówi, zobaczcie na jego twarz, czy tak wygląda zwycięzca.
Święty spokój. No ale twarz to jest... Przepraszam, ale...
Emocje oczywiście Pudzian Nastula, tak, ale kontynuujemy, no.
Tak, tak. Silva dużo krzyczał na ringu, pokazywał jakieś tam te swoje pajacowania, prawda, i tak dalej, no ale to nie wygrywa, no show można robić, niech pójdzie do cyrku i udaje małpę, a nie na ringu. Tu mieliśmy się bić, chciał się bić na pięści, to się biliśmy, powiedział w wywiadzie dla konkurencyjnej akurat waszej stacji, że oddaje mi garze, jak wytrzymamy dwie rundy w stójce, tak więc Jay, ja czekam na twoją kasę, no.
a to pewnie niezłe pieniądze.
Mam nadzieję, że tak. Zobaczymy, czy generalnie jest faktycznie słownym gościem i czy naprawdę ma jaja, nie? A czy nie jest tylko napompowaną. No.
Napompowaną, dobra. Słuchaj, wracając <laughs> jeszcze do tej walki, tak właśnie miała ta walka wyglądać? Tak sobie ją zaplanowałeś?
Zaplanowaliśmy ją tak, że ma być presja, mamy iść do przodu, mamy się bić z nim w stójce, mamy go zmęczyć. Myśleliśmy, że szybciej Silva spuchnie, ale tak naprawdę dobrze był przygotowany. Powiem jedno, naprawdę Jay się przygotował na tą walkę, widać, że odrobił lekcję, był przygotowany na mnie, wiedział, co ma robić, no i ta walka, mam nadzieję, że mimo tego remisu, chociaż pójdzie jako walka gali.
Jest tak, walka teraz z Silvą, gdzieś tam zaległy rewanż z Abu Azaitarem, bo też oczywiście ten pojedynek, pamiętamy, zakończył się remisem. Taka sytuacja w twoim przypadku dość zakręcona lekko.
No, zakręcona, no to jest, nikt się tego nie spodziewał chyba, nawet no, ja kompletnie się tego nie spodziewałem, że to będzie remis, byłem pewny, no nie wiem, że będzie to moja wygrana. Czułem to gdzieś, no aczkolwiek no gdzieś moja intuicja mnie trochę widać oszukała.
Taka gala dość, trzeba przyznać, kontrowersyjna w ogóle ci powiem, bo w większości walk wszyscy są niezadowoleni. Powiedz mi, co to było reload, a będzie niezadowolenie, tak ta gala będzie się nazywała? Jak będziemy ją potem wspominać?
No nie wiem, no to takie, powiem wam tak, ja nie śledziłem tych walk przede mną, prawda, byłem w szatni, rozgrzewałem się, ale słyszałem, że jest dużo, dużo kontrowersji, prawda, słyszałem, że i do walki Kornika, i do walki kogo tam jeszcze, no to w sensie to z Kornikiem było, tak, ale jeszcze jedna walka była jakaś taka podobno O, Goran Rylicz, tak, z Narkunem też była kontrowersyjna, tak więc no, ciężko mi powiedzieć, o co chodzi sędziom, czemu aż tak dużo jest tych kontrowersji w tych werdyktach.
Tak. Z Goranem Reliciem. Piotr, powiedz, co teraz? Chwila przerwy, trochę odpoczynku. Jak to wygląda teraz w twojej sytuacji?
Ciastka.
To może poprosimy. A, masz ciastko. Co smacznego w takim razie życzymy. Nie zatrzymujemy już. I cóż, do kolejnego spotkania po walce na gali KSW, rzecz jasna.
Tak, oczywiście. No mam nadzieję, że oczywiście się widzimy za jakieś pół roku.
Super, dzięki bardzo.